Drodzy Państwo, kolejni goście, proszę zostać z nami, proszę zostać z programem Kontra.
Mocny, mocny, mocny start! Od poniedziałku do środy z Kaufland Card. Filet z piersi polskiego kurczaka z lady 16,99 za kilogram, a mleko wypasione 3,2% 2,24 za litrowe opakowanie przy zakupie 6. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Mój sposób na zdrowie? Wigor, multiwitamina. Mam zdrowie, odporność i to coś.
Wigor. Więcej, bo nawet 45 korzyści dla zdrowia. Wigor multiwitamina z adaptogenami, ashwagandą czy reishi.
Wigor. Naprawdę warto.
Wyobraź sobie dzień pełen planów i chwilę, która wszystko zmienia. Z Saltus Ubezpieczenia masz pewność, że nie zostaniesz sam. Znajdź nas w placówkach spółdzielczych kas lub banków spółdzielczych. Saltus Ubezpieczenia. Dbamy o ludzi.
W Selgros nasz pomysł na świeże mięso to 150 jego rodzajów i przygotowanie na miejscu dla szefów wszystkich kuchni. Schab wieprzowy 35% taniej, tylko 14,99 i filet z dorsza tylko 4,99 za 100 gramów. Selgros Cash and Carry. Jakość w najlepszej cenie.
Niezła z nas ekipa. No bo tak, zagrać mecz? Proszę. Wyskoczyć na morsowanie? Plus.
Ale myśmy nic z tych rzeczy nie robili.
Ale totalnie byśmy mogli.
Niby markizy, a takie nieoficjalne. Hit.
Lek Magnokal łączy magnez z potasem i uzupełniając ich niedobory, wspiera układ nerwowy, mięśnie oraz serce.
I wszystko gra!
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mamy mało czasu, bierzmy się do roboty.
A twoje kolano, jesteś pewien?
Kolano? Od kiedy używam Difortanu, zapomniałem, czym jest uporczywy ból. Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza bóle mięśni i stawów.
Jesteś niezastąpiony, tato.
Jak Difortan. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Difortan. Dla mnie najsilniejszy.
Tadeusz Płużański, witam Państwa w drugiej części programu Kontra. Czas na tą właściwą debatę polityczną. Jest z nami w studio pani minister w Kancelarii Prezydenta Federacja. Drodzy Państwo, za chwilę kolejne części programu Kontra. Proszę zostać z nami, będzie się działo.
Przeceny na urodziny w Media Expert. Na przykład energooszczędna i pojemna zmywarka Hisense z funkcją automatycznego dozowania detergentu i programem skutecznego zmywania w ciągu jednej godziny. Teraz z kodem rabatowym o wartości 220 zł. Taniej.
Włączamy niskie ceny.
Na zakończenie wielkich buntów lub zapobieganie tym mniejszym. Kiedy zaczyna się piękna historia albo kończy ta nieszczęśliwa. Wszystko, czego potrzebujemy, to odrobina serdeczności. Serenada. Podziel się serdecznością.
Mój sposób na zdrowie? Wigor, multiwitamina. Mam zdrowie, odporność i to coś.
Wigor. Więcej, bo nawet 45 korzyści dla zdrowia. Wigor multiwitamina z adaptogenami, ashwagandą czy reishi.
Wigor. Naprawdę warto.
To jest Ola. Ola przyniosła do domu wszy, ale mama nie panikuje. Kupiła szampon Sora Forte, jedyny lek przeciw wszawiczy w tak wygodnej postaci. Nakłada odpowiednią ilość i myje jak zwykłym szamponem. Spłukuje po 10 minutach i wyczesuje włosy. Proste, prawda?
Mhm.
I jak, Olu?
Super!
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Sora Forte. Ekspresowy lek na wszawicę.
Z wiekiem zmieniam się ja i moje ciało. Mam obrzmiałe nogi, wystający brzuch, wahania wagi i nastroju.
Przyczyną może być nadmiar wody w organizmie, ale wywołany innymi czynnikami niż wcześniej. Sięgnij po Hydrominum 40+, które wspomaga usuwanie nadmiaru wody u kobiet dojrzałych. Hydrominum 40+ pomaga poprawić sylwetkę i utrzymać uczucie lekkości nóg. Dodatkowo wspiera regulację aktywności hormonalnej.
Teraz wyglądam i czuję się lepiej.
Hydrominum 40+.
Twoje dziecko znowu zaczyna być chore? Zareaguj od razu, to połowa sukcesu. Oczami wyobraźni widzisz uciążliwe objawy, długie leczenie i L4? To pewnie infekcja wirusowa. Od razu podaj syrop Neosine Forte. Neosine Forte zwalcza wirusy, czyli działa na przyczynę infekcji i nie dopuszcza do rozwoju choroby. I to już pełen sukces.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Neosine Forte. Szkoda czasu na chorobę.
Super oferta tylko teraz w KFC. Megabox 5 za 20. Wybierz swoje ulubione produkty. Cheeseburger, longer, wielka dolewka i pyszne dodatki tylko za 20 zł. Tylko w KFC.
Od poniedziałku do piątku program Bez pardonu o godzinie 14.
Budzimy się w Polsce i budzimy się wcześniej.
O 6:30 z dobrą energią i z najlepszymi komentarzami.
I z najlepszymi dziennikarzami w Polsce 24.
Tadeusz Płużański, to jest trzecia część programu Kontra, czyli debaty politycznej, właściwie polityczno-eksperckiej teraz telewizji w Polsce. Witam w studio posła Janusza Kowalskiego, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pan poseł przyglądał się pierwszemu raportowi, jaki mną z nami. Do zobaczenia, a dzisiaj jeszcze bardzo ciekawa oferta programowa.
Moja kawa musi być gorąca, bo lubię grzać się kubkiem, dać tej chwili trochę czułości, robić A jaka jest twoja moja kawa?
Jesteś niezastąpiony, tato.
Jak Difortan. Mój żel na bóle mięśni i stawów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Buongiorno, Brad. Włącz swój ekspres DeLonghi.
Okay.
Wybierz ulubione ziarna i przygotuj kawę za jednym dotknięciem. Brawo! A teraz zrelaksuj się i ciesz się widokiem. Weź duży łyk i w końcu powiedz perfetto.
Perfetto.
DeLonghi to nie tylko idealna kawa, to perfetto.
Na zakończenie wielkich buntów lub zapobieganie tym mniejszym. Kiedy zaczyna się piękna historia albo kończy ta nieszczęśliwa. Wszystko, czego potrzebujemy, to odrobina serdeczności. Serenada. Podziel się serdecznością.
Sięgnij po Kolagen Beauty. Sekret piękna skóry, paznokci i włosów. Wymagasz więcej? Dołącz booster Ceramid Beauty. Kolagen Beauty. Teraz także w nowych smakach. I Ceramid Beauty. I niech dzieje się kosmos od Doppelherz.
Przygotuj się na najlepsze candy w historii. Na zaskakująco cichą pracę. Na energooszczędne rozwiązania.
Na wsparcie sztucznej inteligencji, która ułatwia życie. Na świeżość i pojemność. Przygotuj się na nowe Candy. Gotowe dla Ciebie. Candy.
Teraz w Media Expert pralka Candy AI Pro Wash z kodem rabatowym o wartości 900 zł. Taniej.
Włączamy niskie ceny.
Mój sposób na zdrowie? Wigor, multiwitamina. Mam zdrowie, odporność i to coś.
Wigor. Więcej, bo nawet 45 korzyści dla zdrowia. Wigor multiwitamina z adaptogenami, ashwagandą czy reishi.
Wigor. Naprawdę warto.
To jest Ola. Ola przyniosła do domu wszy, ale mama nie panikuje. Kupiła szampon Sora Forte, jedyny lek przeciw wszawiczy w tak wygodnej postaci. Nakłada odpowiednią ilość i myje jak zwykłym szamponem. Spłukuje po 10 minutach i wyczesuje włosy. Proste, prawda?
Mhm.
I jak, Olu?
Super!
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Sora Forte, ekspresowy lek na wszawicę.
Budzimy się w Polsce i budzimy się wcześniej.
O 6:30 z dobrą energią i z najlepszymi komentarzami.
I z najlepszymi dziennikarzami w Polsce 24.
Od 15 września Kryminalny Wieczór od poniedziałku do soboty o godzinie 23:30 w telewizji w Polsce 24.
Czy obawiasz się za każdym razem, gdy próbujesz przeczytać Max wraz z wieloma prezentami?
Zadzwoń na bezpłatną infolinię 800 700 023 lub wejdź na www.mango.pl. Zamów już teraz.
W Polsce 24 daje głos ludziom, którzy mają coś ważnego do powiedzenia. To nie są przypadkowe opinie, to głosy, które naprawdę coś znaczą. Dlatego tu jestem, Dorota Łosiewicz.
Powoli, bo powoli, ale zbliżają się cieplejsze dni. Mateusz Gadomski, zaczynamy.
Największe opady deszczu z Polski powoli sobie odchodzą, jednak noc nadal pochmurna i z lekkim przelotnym deszczem. Nad morzem możliwe burze i tam suma opadów może osiągnąć lokalnie około 20 mm.
Na wybrzeżu okresami silny wiatr. Nad ranem temperatura spadnie do około 10 stopni. Środa zachodnią połowę Polski przywita pochmurno, ale później i tam pojawią się przejściowe rozpogodzenia. Miejscami przelotne opady deszczu, głównie nad morzem i tam znów lokalnie burze. W Tatrach powyżej 2000 metrów przelotne opady deszczu ze śniegiem i śniegu. Ponadto jutro będziemy odczuwać nieprzyjemny wiatr. W najcieplejszym momencie dnia termometry w Polsce pokażą do 18-19 stopni. W kolejnych dniach, czyli od czwartku do soboty, nie będziemy potrzebować parasola. Jeszcze w czwartek lekko pokropi, ale później będzie coraz bardziej sucho i przede wszystkim coraz cieplej. Weekend zapowiada się bardzo ładnie i przyjemnie. Ciśnienie będzie powoli rosło. Wraz z poprawą pogody w kolejnych dniach przekroczy na ogół 1020 hektopaskali. Główne wydanie prognozy pogody po wieczornych wiadomościach, oczywiście w telewizji w Polsce 24.
Super oferta tylko teraz w KFC. Megabox 5 za 20. Wybierz swoje ulubione produkty. Cheeseburger, longer, wielka dolewka i pyszne dodatki tylko za 20 zł. Tylko w KFC.
By brzuszek maluszka nie stawał na głowie, podawaj mu Dicoflor Baby, który zawiera bezpieczne i najlepiej przebadane bakterie probiotyczne. A dla starszaków wybierz Dicoflor Junior w formie owocowych saszetek. Dicoflor i brzuch nie staje na głowie.
Pneumokoki mogą doprowadzić do zapalenia płuc, ale jest bezpieczne szczepienie i może być bezpłatne, jeśli masz 65 lat lub więcej i niektóre choroby przewlekłe. Posłuchaj lekarza, farmaceuty i twoich bliskich.
Kocham cię.
Zaszczep się przeciw pneumokokom.
Zmęczone i spięte mięśnie wymagają odpowiedniego wsparcia. Dlatego polecam Body Magnesium. To skoncentrowana formuła o wysokiej zawartości magnezu, która dobrze się wchłania. Wspomaga odprężenie i pielęgnację spiętych obszarów ciała. Body Magnesium zastosowane na napięte miejsca pozwala odczuć odprężenie i ulgę oraz zredukować uczucie ciężkich nóg. Body Magnesium. Natychmiastowe ukojenie. Dostępne w aptekach.
Dlaczego potrzebujesz pancernego smartfona Hammer? Bo w trudnych warunkach i codziennych wyzwaniach masz smartfona pancernego jak twój charakter. Spokojnie, to Hammer, polski producent pancernych smartfonów i akcesoriów. Dołącz do drużyny Hammera.
Czy wiesz, że zgaga i refluks mogą podrażniać twój przełyk? Przedstawiamy Esox One, który wspomaga gojenie i chroni błonę śluzową przed refluksem dzięki unikatowej formule na bazie kwasu hialuronowego, siarczanu chondroityny i poloksameru 407. Teraz znów możesz cieszyć się życiem.
Esox One szybko zwalcza refluks. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Święto Kina powraca już 20 i 21 września. Bilety na seanse tylko za 14 zł. W wybranych kinach przy zakupie biletów online obowiązuje dopłata internetowa. Partnerem akcji jest InPost. Szczegóły i lista kin biorących udział w akcji na świętokina.com.
Mieszkam w Toruniu, ale nikt mnie nie nazwie starym piernikiem.
Stosujemy Witaminer Senior D3, więc to jasne jak słońce, że jesteśmy pełni energii.
Witaminer Senior D3 to prawdziwa gwiazda wśród witamin dla seniorów. I do tego w dobrej cenie.
Witaminer Senior D3 to bogaty zestaw witamin i minerałów stworzony z myślą o seniorach. Wzbogacony aż o 2000 jednostek witaminy D3.
Kopernik też stosowałby Witaminer Senior D3.
Witaminer. Świetne witaminy, na które cię stać. A dla wsparcia wzroku seniora Witaminer Senior D3 z luteiną.
Czy wiesz, że po 45 roku życia spada gęstość kości, co może prowadzić do osteoporozy?
Ale to nie wyrok.
Bonevum to lek z wapniem i witaminą D dla mocniejszych kości.
Biorę Bonevum, bo chcę być długo sprawna. Bonevum, bo chcę być bezpieczna. Bonevum, bo dbam o przyszłość.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mocny, mocny, mocny start! Od poniedziałku do środy w Kauflandzie wszystkie wędliny w plastrach z lady od 30% taniej, a serek puszysty łaciaty tylko 3,49 za opakowanie przy zakupie dwóch. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Buongiorno, Brad. Włącz swój ekspres DeLonghi. Przygotuj kawę za tylko jednym dotknięciem. Brawo! A teraz zrelaksuj się, usiądź i ciesz się widokiem. Poczuj ten zapach. <laughs> Nie, Brad, aromat kawy. Right. Weź duży łyk i odpręż się. DeLonghi to nie tylko idealna kawa, to perfetto.
Wysokie rezerwy złota przyczyniają się do stabilności gospodarki Polski. Zakupione przez Narodowy Bank Polski złoto wzmacnia wiarygodność ekonomiczną i finansową kraju. NBP buduje stabilność gospodarczą i finansową. Własne rezerwy złota to inwestycja w przyszłość i bezpieczeństwo naszej ojczyzny. Narodowy Bank Polski. Dbamy o wartość polskiego pieniądza.
Trudniej ci się ruszyć? Weź kolagen 11 000+, który zawiera składniki pomagające twoim stawom i aż 11 000 mg kolagenu Peptan. Rusz przed siebie i nie daj się zatrzymać. Kolagen 11 000+ od Doppelherz.
Mój sposób na zdrowie? Wigor, multiwitamina. Mam zdrowie, odporność i to coś.
Wigor. Więcej, bo nawet 45 korzyści dla zdrowia.
Mamy mało czasu, bierzmy się do roboty.
A twoje kolano, jesteś pewien?
Kolano? Od kiedy używam Difortanu, zapomniałem, czym jest uporczywy ból. Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza bóle mięśni i stawów.
Jesteś niezastąpiony, tato.
Jak Difortan. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Difortan. Dla mnie najsilniejszy.
Now I know I wear all these fancy clothes and drive a big fine car now. Oh yes I do, 'cause I'm Mr. Big Stuff. Just like you say I am, I'm Mr. Big Stuff. I'm not hard up for love.
Dacia Bigster, dostępna również w wersji Mild Hybrid G z fabryczną instalacją LPG.
Dzień dobry, minęła godzina 12, a to oznacza, że czas na najważniejsze podsumowanie informacji dnia, czyli program Raport w telewizji w Polsce. Damian Stanisławski, kłaniam się niezwykle nisko, a my dziś zaglądamy do naszych reporterów w pełnej gotowości, między innymi Szymon Szereda i Stanisław Pyżanowski, ale zaczynamy od bardzo ważnej wizyty. Wizyty prezydenta Karola Nawrockiego w Berlinie i to nie tylko punkt w kalendarzu dyplomatycznym, ale moment świadczący o wyjątkowej sile i symbolice spotkania z prezydentem i kanclerzem Niemiec, prowadzone w atmosferze skupienia i odpowiedzialności. Stało się ono też przestrzenią, w której historia spotkała się z teraźniejszością.